W dzisiejszym odcinku odwiedzimy restaurację, o relację z której najczęściej prosiliście nas w ostatnim czasie. Trafimy do Nusreta w Dubaju, gdzie spróbujemy m.in. steka za 1200 zł. Czy to mięso jest warte tej kosmicznej ceny? Dziś odpowiemy na to pytanie. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, my jesteśmy w Dubaju i dzisiaj idziemy na steki do Nusreta. Nusret, znany też jako Salt Bae, to turecki rzeźnik, restaurator i szef kuchni, na którego najprawdopodobniej gdzieś w internecie bardziej lub mniej świadomie trafiliście. Obecnie jest to bowiem jeden z najbardziej znanych kucharzy celebrytów na świecie. Na Instagramie śledzi go ponad 34 miliony osób, a jego steakhouse'y na trzech różnych kontynentach odwiedzane są też przez innych celebrytów, niekoniecznie kucharzy celebrytów, takich jak na przykład Leonardo DiCaprio, Brazylijczyk Ronaldo czy Robert Lewandowski. Swoje restauracje prowadzi w Turcji, w Grecji, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, w Katarze czy w Stanach Zjednoczonych, a urodził się w biednej kurdyjskiej rodzinie w Erzurum w Turcji. Już w wieku kilkunastu lat zaczął pracę dla lokalnego rzeźnika, a w 2009 roku wyjechał do Buenos Aires, do Argentyny, żeby jak najwięcej nauczyć się o mięsie, jak najwięcej nauczyć się o wołowinie. Pierwszą swoją restaurację otworzył już rok później w Stambule w 2010 roku, a w 2014 roku otworzył restaurację w Dubaju. Co więcej, zainwestował w niego Ferit Şahenk, czyli jeden z najbogatszych Turków, i kapitał, który dostał, pozwolił na otwarcie kolejnych restauracji. Prawdziwą sławę zyskał jednak w 2017 roku, kiedy na swoim Instagramie opublikował film pod tytułem Ottoman Steak, podczas którego po prostu kroi steka, ale robi to w tak widowiskowy sposób i jeszcze na koniec bardzo charakterystycznie soli to mięso. Przez to film stał się wiralem, rozszedł się na całym świecie, był powielany, tworzono na jego podstawie memy i kolejne filmy, a Nusret nie próżnował, tylko dodawał kolejne podobne materiały, co jeszcze bardziej nakręcało jego popularność. Pytanie brzmi, czy za tym fejmem i za tym efekciarstwem kryje się dobre jedzenie? Dzisiaj to sprawdzimy. Jeśli lubicie nasze filmy, jeśli wam się one podobają, to zasubskrybujcie ten kanał, a my wracamy do Dubaju. Przyjechaliśmy na miejsce. Nusret mieści się w kurorcie w hotelu Four Seasons. Obok jest restauracja Koja, którą też dużo osób nam polecało, no ale my jedziemy dzisiaj typowo na steki do Nusreta. Mamy jeszcze chwilę czasu, ale może spróbujemy już wejść.
No idziemy.
Złożyliśmy zamówienie. Zamówiliśmy jakieś przystaweczki. Będzie oczywiście też stek. Ten taki klasyczny Ottoman steak. Właśnie ten mem, o którym wam mówiłem, ten filmik, który się pojawił na Instagramie, właśnie był w trakcie krojenia tego steka. Jakieś napoje wzięliśmy. No zobaczymy.
Co tu się będzie działo?
Wczoraj dzwoniliśmy zrobić rezerwację, ponieważ online nie można było rezerwować. W ogóle były terminy dopiero na maj i nie wiedzieliśmy trochę, z czego to wynika, bo wcześniej jak patrzyliśmy, te terminy były i się wystraszyliśmy, że restauracja jest zamknięta. Ale wieje. Ale co się okazało? Najprawdopodobniej robią remont w środku, dlatego mają otwarty tylko ogródek. No i dlatego też lepiej rezerwować, dzwonić telefonicznie, no bo wiadomo, z ogródkiem jest trochę inaczej. No i wczoraj zadzwoniłam i dzisiaj na 13:30 była rezerwacja. I jeżeli chodzi tutaj o ten ogródek, to on nie jest jakiś duży, no ale trochę osób się tu zmieści, więc myślę, że warto próbować. Nie wiem, ile ta renowacja będzie trwała, ale podejrzewam, że to będzie właśnie ten miesiąc, czyli tak myślę, jak się Ramadan skończy, to się też renowacja w środku skończy. Coś jeszcze miałam powiedzieć?
Nie.
To wszystko.
Menu tej restauracji jest dość obszerne. Są nie tylko przystawki i steki, są też tatary z wołowiny, tuńczyka czy łososia i sushi w ogóle. Tego się nie spodziewałem, że będzie sushi. Ale to jest beef, meat sushi też jest. Ciekawa rzecz. No oczywiście są rzeczy z grilla i to są nie tylko steki, ale też na przykład burgery. No ale stwierdziliśmy, że nie po to przyszliśmy tutaj, żeby zamówić burgera. Wleci stek. Są też, jest kurczak, jest łosoś, czy krewetki z grilla. Są dodatki do dań, takie jak frytki różnej maści i krokiety truflowe, sałatka z pomidorów na przykład. No i są desery i myślę, że deser na koniec jeszcze wjedzie. A i jeszcze jest menu golden, czyli menu rzeczy ze złota. No i tam są rzeczy, które są pokryte jadalnym złotem. Oczywiście są też od razu sporo, sporo droższe. To jest tylko bajer na dobrą sprawę. To na smak moim zdaniem w żaden sposób nie wpływa, więc po prostu tego nie zamawiamy. Ceny są kilkukrotnie wyższe, a i tak ceny tutaj nie są niskie, więc no, myślę, że to zbędny bajer. A złote są i steki, i burgery, i nawet baklawa może być złota, także jeśli lubicie przepych, chcielibyście zjeść coś ze złota, no to tutaj w Nusrecie możecie. Taki sobie ten napój, powiem wam.
Słodki strasznie.
Smakuje jak landryna. No w sumie można było się tego trochę <laughs> spodziewać, zamawiając taki napój. Dostępne są też drinki alkoholowe, ale tak jakoś nie byłem przekonany co do tego pomysłu. W sytuacji, kiedy jest tak gorąco na zewnątrz.
Jeden drink i
I cię nie ma. Ale no może się skusimy jeszcze. Tak nabieram powoli... Jak to się mówi?
ochoty?
Powoli nabieram ochoty na takiego drinka, ale z drugiej strony się boję, że to się źle skończy. Przed mięsną ucztą sałatki. Sałatki na pobudzenie apetytu, na zjedzenie troszkę warzyw i mamy dwie sałatki. Tutaj po mojej prawej stronie jest sałatka Nusret Special, która składa się z pomidora, rodzynek, orzechów włoskich, Koziego sera, bardzo intensywnego, bardzo smacznego.
Sera.
Najlepsza część tej sałatki chyba. Jest taka, do tego jest jabłko, więc jest taka bardzo soczysta, słodko-kwaśna, właśnie z przełamaniem takiego mocnego, intensywnego sera koziego. A tutaj sałatka z tuńczykiem. Tuńczyk wysmażony tak, że jest surowy w środku, z zewnątrz tylko przypieczony. Do tego rukola, oliwki, pomidory i jajco. Jeszcze tutaj nie próbowaliśmy. Ta sałatka Nusret Special fantastyczna. Zaczyna się dobrze. Ta sałatka z tuńczyka siadła nam mniej. Ten tuńczyk nie jest aż tak zniewalający, jakby mógł być. Taki trochę suchawy, nie?
Mhm.
Jadłem już lepiej przyrządzonego tuńczyka w ten sposób. Także no nie jest to nic, co wam bym rekomendował. Za to ta sałatka Nusret Special jest faktycznie bardzo dobra. Naprawdę dużo się w niej dzieje. Ten ser jest super. Są te orzechy, no rewelacyjna. Jest jeszcze tutaj winegret z granatu. Pychota. Jest już nasz stek, nawet troszkę go zjedliśmy, co widać. Został on podany w taki sposób, jak na słynnym filmiku. Wprawdzie nie przez Nusreta, który obecnie znajduje się w Teksasie, w Dallas. Wiedzieliśmy o tym, zanim tutaj przyszliśmy. Bardzo często jest ponoć w Dubaju, tak jak w Istambule. Ponoć najczęściej właśnie w tych dwóch miejscach Nusret bywa. No ale tak czy siak, pan, który nam kroił tego steka, spisał się na medal. Wszystko od początku do końca zgodnie ze sztuką nusretową. I wyglądało to naprawdę efekciarsko. I właśnie tak myślę, że to można nazwać. A poza tym stek jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny. Przyrządzony zgodnie z życzeniem, czyli takim medium rare, co widać po kolorze mięsa. Do tego czuć mocno taki smak grilla. Czuć, że to było przypiekane nad ogniem. To jest jak najbardziej pożądane. Do tego sól sypana w sposób odpowiedni. No i mamy naprawdę fantastyczne danie. Ja jestem zadowolony zarówno ze sposobu podania, po to też tutaj się przychodzi, za to się tutaj też płaci, jak i ze smaku, który jest naprawdę fantastyczny. To jest stek Ottoman, mniejsza wersja, jest też większa wersja. Później powiem o cenach i o tym, jakie to są dokładnie gramatury. Jest to stek ribeye podany z kością.
Ale czy to najlepszy stek w życiu?
To wam później powiem. <laughs> Jak widzieliście, zostałem też nakarmiony przez pana, który kroił stek. Ciekawe uczucie. Dziwnie musiałem wyglądać. Jest to wszystko uwiecznione. <laughs> No ale mówię, smak sztos.
Wzięliśmy sobie do steka frytki. Generalnie do wyboru było chyba jeszcze pire ziemniaczane, było coś, co to było? Cebulowe takie jakieś, nie?
No.
Były jakieś tam różne dodatki do steka. My wzięliśmy frytki truflowe z parmezanem i z oliwą truflową. My lubimy takie fryteczki i są naprawdę dobre. Jedynie dla mnie mogły być trochę czymś jeszcze doprawione, albo solą, albo czymś ostrym, bo ja to lubię takie rzeczy. Ale nie musicie nic zamawiać, w sensie ten stek sam w sobie jest taki, że tu przychodzi się, żeby zjeść właśnie dobre mięso, a niekoniecznie zapychać się jakimiś dodatkami. My wzięliśmy, bo to jesteśmy my, zawsze weźmiemy za dużo.
W kontekście dodatków do steków, no to często bywa tak, że one są traktowane mocno po macoszemu w steakhouse'ach i są po prostu kiepskiej jakości. Tutaj, przynajmniej jeśli chodzi o te nasze frytki, wygląda na to, że również dodatki są na odpowiednim poziomie. No bo często dostajemy takie słabiutkie frytki, wiecie, prosto z mrożonki kupione gdzieś na stacji benzynowej mniej więcej, a tutaj wszystko sprawia naprawdę bardzo dobre wrażenie. Mamy też sosy do frytek. Ketchup, Heinz. Nie, no nie trzeba ich używać, są dobre same w sobie, ale najlepsze jest mięso. Thank you. Po steku zamówiliśmy jeszcze baklawę, bo ktoś mi pisał, że warto tutaj zamówić baklawę. No i rzeczywiście już wiem dlaczego. Podaje się ją podobnie jak steka, czyli są czary z nakładaniem, wkładaniem pomiędzy dwa plastry baklawy lodów. Te lody to są w ogóle lody tureckie z koziego mleka i wanilii, przez co smakują trochę inaczej, mają trochę inną konsystencję. I pan powiedział, że mają 0 kalorii, ale to chyba był żart. Chyba na pewno.
To magia po prostu, one mają.
Magia. Poza tym jest to bardzo słodkie, jest dużo pistacji w środku, co było widać. No, przyjemny deser. Wzięliśmy sobie jeden kawałek na pół.
I pycha.
Jak tam na świeżo po wyjściu z restauracji?
Było smacznie, było bardzo efektownie, efekciarsko. Najadłem się, od razu mówię, choć nie jestem jakiś przejedzony. Rachunek zapłacony, rachunek był wysoki. Mogę już teraz powiedzieć, że to był nasz najdroższy posiłek w życiu, ale o cenach powiemy później, też sobie podsumujemy później wszystko.
To jest to chyba pierwsza restauracja, w której zapłaciliśmy dużo, bo zapłaciliśmy tyle, ile płaciliśmy w wykwintnych restauracjach z gwiazdką Michelin. A no, restauracja Nusreta jakiejś takiej wykwintnej restauracji nie przypomina. My w ogóle trafiliśmy na okres, w którym otwarty był tylko ogródek, więc w ogóle ten ogródek to wyglądał jak po prostu ogródek w jakiejś sieciówce, w jakiejś pizzerii czy w jakiejś innej knajpie po prostu zwykłej. Ten środek był nieczynny, więc to może też tam, nie wiem, w środku robiło jakieś inne wrażenie, nie wiem, nie mogę się odnieść, ale jak patrzyłam na zdjęciach, to no spoko ta restauracja w środku wyglądała. No ale tak poza tym to w ogóle nie było nic takiego, co mogłoby sprawić, że naprawdę ta restauracja jest taka droga. Ona bazuje przede wszystkim na Nusrecie i na tym, że on jakby się wybił, jest taką marką samą w sobie, ale niestety no nie było to na tyle pyszne i wspaniałe doznanie kulinarne, żeby było warte aż takiej ceny. O ile na przykład to mięso, ten stek był dobry i na pewno wiele osób, które lubi steki, które znają się na tym, to docenią jego jakość. Ale na przykład wszystkie jakieś tam, nie wiem, dodatki, czy ta sałatka, no to były takie normalne dania, a nawet myślę, że ten stek, który był dobry, to i tak był dość mocno, jak to mówią, overpriced, czyli raczej ta cena nie była adekwatna, więc płacimy na pewno za tą markę. Fajnie, że poszliśmy, bo na pewno, no, dziwnie by było tu być i nie pójść tam, tym bardziej, że no takie miejsca wiadomo też gdzieś tam nas jarają. Ale raczej nie poszłabym tam drugi raz, chyba że na przykład przyjechałabym tu z jakimiś znajomymi, którzy bardzo by chcieli przyjść i tak dalej, i tak dalej, ale sama raczej z siebie drugi raz bym nie poszła.
Po wizycie w restauracji zapytałem Was na Instagramie, co jeszcze byście chcieli wiedzieć o Nusrecie, o tym, jak wygląda posiłek w tym miejscu i pomyślałem, że w ramach podsumowania po prostu odpowiem na te pytania. Oczywiście opowiem też o cenach, powiem, ile to wszystko kosztowało. Pierwsze pytanie, czy jak rezerwowaliście stolik, to pytaliście o możliwość nagrywania filmu? Nie robiliśmy tego, w zasadzie nigdy tego nie robimy i nawet przez chwilę do głowy mi nie przyszła taka myśl, że mogą nam tego zabronić, bo akurat ta restauracja żyje z tego, że chodzą tam ludzie i nagrywają te popisy kelnerów, czy to jeśli chodzi o krojenie steków, czy to jeśli chodzi o krojenie baklawy. Na tym między innymi jest zbudowana popularność tego miejsca. Czy Nusret osobiście obsługuje każdy stolik?
Oczywiście nie robi tego, bo posiada wiele restauracji na całym świecie i nie potrafi jeszcze być w wielu miejscach jednocześnie. Podejrzewam też, że nawet jeśli jest w restauracji, to też nie obsługuje każdego stolika. Czy jak właściciela nie ma, to ktoś inny robi pokazówkę, czy serwis odbywa się normalnie? Tak jak widzieliście, kelnerzy są przeszkoleni z tej pokazówki, więc pod tym względem raczej się nie zawiedziecie. I jeszcze jedno pytanie w tej kwestii. Czy każdemu klientowi robią show w postaci krojenia i karmienia, czy to kwestia losowa? Z tego co widziałem, obserwowałem inne stoliki, no to generalnie każdemu klientowi robione jest takie show, aczkolwiek trzeba zamówić odpowiednie rzeczy z menu, bo nie każde danie ma przygotowane jakieś show. Na przykład widziałem, jak ktoś zamówił polędwicę wołową i została ona podana już w taki normalny, tradycyjny sposób. Jakiej soli używa i jaka konkretnie wołowina jest używana w restauracji? W przypadku soli nie ma informacji. Jest to oczywiście sól gruboziarnista, a jeśli chodzi o mięso, to zauważyłem, że nie do końca się tym chwalą. Dokopałem się do newsa z 2018 roku, w której informowano o tym, że Nusret podpisał umowę z jakąś tam australijsko-nowozelandzką firmą, która miała sprowadzać mu do Dubaju wołowinę Wagyu. Z kolei w samym menu o tej wołowinie Wagyu za bardzo nic nie ma. Zacytuję, co tam zostało napisane, już przetłumaczę na język polski. Nasze steki wyselekcjonowane ręcznie przez mistrza rzeźnika Nusreta Gökçe od starannie zaopatrzonych producentów z całego świata są cięte w niepowtarzalny sposób. Wybrane kawałki dojrzewają minimum 20 dni. Wszystkie są grillowane na węglu drzewnym. Czyli generalnie nie wiadomo, jaka to jest <laughs> wołowina. Gdyby to zawsze w każdym przypadku była wołowina Wagyu, no to sądzę, że jednak by się tym jakoś bardziej chwalono. Znalazła się tam jednak bardzo ważna informacja. Wszystkie steki są sezonowane, co wpływa i na bardziej intensywny smak, i na kruchość mięsa, i na przyjemniejszą fakturę. Wszystko to czuć. Dzięki temu ten jedzony przez nas stek smakował tak dobrze i dzięki temu kawałki mięsa dość łatwo się gryzło. Mimo wysmażenia na medium rare, nie trzeba było jakoś tego mięsa długo przeżuwać w ustach. Kawałki wołowiny nie zostawały nam między zębami, przez to konsumpcja była naprawdę bardzo przyjemna. Jakie podają steki? Czy pytają o stopień wysmażenia mięsa? Oczywiście o ten stopień wysmażenia pytają. Ja troszkę podpuściłem kelnera, pytając o to, jaki stopień wysmażenia on rekomenduje, jaki uważa za najlepszy. Powiedział, że medium. My zamówiliśmy medium rare i myślę, że to była dobra decyzja. Zakładam, że cena była powalająca. A jak sytuacja z napiwkiem? Doliczony z góry. Napiwek nie jest doliczany z góry. W dubajskich restauracjach często na rachunkach jest napisane, że cena już zawiera napiwek, ale mimo to ludzie ten napiwek w restauracjach dodatkowy zostawiają. Tak my też uczyniliśmy. Ale jak już wywołaliśmy temat cen, no to przejdźmy do naszego rachunku. Sałatka z tym kozim serem, sałatka Nusret Special 75 dirhamów. Sałatka z tuńczykiem 85 dirhamów, frytki truflowe 85 dirhamów, baklawa 75 dirhamów, woda Jedna butelka 800 ml, 45 dirhamów, a poszły dwie. Do tego dwa koktajle, jeden za 45 dirhamów, a drugi za 50. No i gwiazda, czyli Ottoman Steak, 1200 dirhamów. Razem wyszło 1705 dirhamów, a jeszcze dodaliśmy napiwek w wysokości 300 dirhamów, także pękło 2000 dirhamów, ponad 2000 zł. Zaraz jeszcze powiem Wam o innych cenach z menu, o cenach za złote steki oraz odpowiem na pytanie, czy ten stek, niewątpliwie bardzo smaczny, był warty tak wysokiej ceny. No i wracamy do pytań. Jak oceniasz stosunek ceny do jakości? Powiedzmy, że tutaj jest jakość i to jest jakość bardzo wysoka. No i miło by było, gdyby cena była na tym samym poziomie, czyli tutaj. U Nusreta ta cena jest kilkadziesiąt pięter wyżej, a w przypadku złotych steków no to jest na wysokości ostatniego piętra Burj Khalify. Czy to prawda, że podają tam mięsko w smaku takie, jakie można znaleźć w Polsce, ale 10 razy drożej? Tutaj muszę przyznać, że podobne steki jakościowo jadłem i we Florencji, i w Nowym Jorku, i w Poznaniu. Dziesięciokrotna przebitka to jest może lekka przesada, ale porównując do Polski, taka pięcio- czy sześciokrotna przebitka już jak najbardziej. Jakość tych steków jest bardzo wysoka. Myślę, że kluczowe jest tutaj sezonowanie mięsa oraz grillowanie go na węglu drzewnym, ale umówmy się, to nie jest tak, że tylko Nusret robi to na świecie. Robi to masa innych steakhouse'ów, ale tylko Nusret, albo niemal tylko Nusret, żąda za to aż tak dużych pieniędzy. Dla przykładu stek we Florencji kosztował 250 zł. Ten stek w Nowym Jorku był już dużo droższy, bo kosztował około 600 zł, ale no, trzeba tutaj dodać, że było to w restauracji, która po pierwsze ma ponad 130-letnią historię, a po drugie ma gwiazdkę Michelin na koncie. Nusret nie ma takiej historii, nie ma jakichś większych wyróżnień, jest po prostu celebrytą, który robi całkiem niezłe show. Wydaje mi się, że jeśli jesteście jakimiś wielkimi fanami Nusreta, to dla takiego show warto do restauracji pójść ten jeden raz, zwłaszcza jeśli macie pewność, że spotkacie go na miejscu, a jeśli interesują Was tylko dobre steki, jeśli to jest dla Was najważniejsze, no to szczerze mówiąc jest mnóstwo innych fantastycznych adresów na całym świecie. Najdroższa rzecz w menu. To jest chyba dobry moment, by wskazać ceny kilku innych popularnych dań. Klasykiem jest wspomniany oczywiście Ottoman Steak. Jest taki za 1200 dirhamów, czyli ten, co my zamówiliśmy. On ma gramaturę 1100 gramów. No jest też większa wersja za 2000 dirhamów i to jest 1750 gramów. Co istotne, oba steki możecie zamówić w złotej wersji za odpowiednio 3000 i 4500 dirhamów. 200 gramów steku z polędwicy wołowej kosztuje 340 dirhamów, a jego wersja w złocie 900 dirhamów. Pieczone 8 godzin żebro wołowe kosztuje od 420 do 1050 dirhamów. Tutaj wszystko zależy od wielkości żebra. Burgera zjecie za 145 dirhamów, ale jego złotą wersję już za 660. Porcja zwykłych frytek, zwykłych, niezwykłych, bo smażonych trzykrotnie, 50 dirhamów. Wiele vlogów z Dubaju jeszcze przed Wami, a Nusret to pierwszy odwiedzony przez nas kucharz celebryta. Zajrzymy też do gwiazdy TikToka Buraka, do pizzerii Jamiego Olivera czy do Hell's Kitchen Gordona Ramsaya. Wejdziemy też na 122 piętro Burj Khalify, do najwyżej położonej restauracji na świecie, gdzie przeżyjemy zawód, a w cieniu tego drapacza chmur zjemy polskie zapiekanki. Spotkamy się też z Pawłem Gołdychem na naprawdę tanie jedzenie, a inny Paweł oprowadzi nas po fantastycznej japońskiej restauracji. Oczywiście sprawdzimy też trochę lokalnych przysmaków i to mimo trwającego ramadanu. To wszystko w ciągu najbliższych kilku tygodni, więc koniecznie zasubskrybujcie kanał, by nic nie przegapić. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o stekach z Nusreta. Czy chcielibyście ich spróbować, czy uważacie, że ich cena jest przesadzona? Piszcie wszystko w komentarzach. A tymczasem tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!